Złoty Puchar Zwycięzcy z tej strony Akademii z kanału Polczko TV. Witam was w drugim odcineczku na moim kanale z Minecraft Solo. Zaczynamy dzisiaj nowy świat, jak zresztą można zauważyć, i zespełniło je po prostu nad oceanem. Jestem w szoku. Zanim zacząłem w ogóle nagrywki, musiałem tę platformę ustawić, nie? W każdym razie zaczynamy tylko dlatego nową mapą, gdyż błędy, które się pojawiały, nie były dla mnie do, powiedzmy, zniesienia. Co chwilę mnie wywalało z tamtej paczki modyfikacji i widzę, że mój pierwszy zgon. Oczywiście próba <laughs> obrobienia podziemnej, właściwie podwodnej twierdzy pillagerów. I muszę powiedzieć, że zbieranie trochę materiałów i pierwsze co najważniejsze, poszukanie miejsca na domek. Płyniemy już dalej. I oczywiście noc. Nocy, można powiedzieć, trochę musiałem w łódce poczekać, bowiem łóżka nie miałem. Jak widać ten znacznik tam timingu tego efektu, to akurat tak się składa, że próbowałem zdobyć wełnę, ale mnie te zaatakowały te strażnicy cali, nie? Ci. No i ogólnie tutaj coś sprawdzam, szukam miejsca na domek, zbieram troszkę żywności. I miejsce na domek bodajże już się znalazł. Jeszcze dosłownie chwileczkę. Tak. I tutaj planuję się po prostu osiedlić. Zbieranie drzew to <laughs> raczej u mnie podstawa, drzewa zawsze brakuje do wszelakich, można powiedzieć, budowli, czy do stworzenia z tego właśnie węgla drzewnego. Trochę zbierania surowców, żeby móc, właściwie nie wiem co obecnie tutaj zrobić, gdyż aczkolwiek, no, siekiery mi zabrakło, gdyż aczkolwiek ja tydzień czasu mam na to, żeby coś wybudować i w przyszłym tygodniu po prostu widzimy w Minecrafcie solo na modach 1.20. I teraz zacząłem myśleć, gdzie dopiero teraz, gdzie postawię dom. I muszę powiedzieć, że fajnie to wyglądało pole. W sensie, nie powiem, nawet fajna okolica. Tak się zastanawiałem, zacząłem zastanawiać gdzie. I chyba to miejsce znalazłem.
Crafting. I teraz podstawowe rzeczy, łóżko gdzieś trzeba postawić. Wiadomo, noc nadchodzi, tym razem noc przespana w łóżku. Całe szczęście, że nie ma potworów. Pochodnie. Tudzież lekka reorganizacja, stworzenie, można powiedzieć, ogniska. Miejsca, gdzie można spokojnie odpocząć. I jakiś zamysł tutaj mi się zaczął robić, żeby nie było, na dom, który zobaczycie w przyszłym odcinku. Tak. Trochę drewna, desek, trzeba porobić kilka podstawowych rzeczy. A, no i jeszcze dokończenie, fakt, tych siedzisk, ławeczek. Może to lekko wygląda, trochę estetycznie, trochę nieestetycznie. Prymitywnie <laughs> dosyć, ale naprawdę przy modyfikacji seed, tak, do siedzenia na blokach, na półblokach, na schodkach. Naprawdę można coś ugrać jeszcze. I to co powiem, to to, że teraz przyspieszamy i robimy po prostu kopalnię. Kurczę, kopalnia zawsze musi być. Się okazuje, że ta kopalnia jest po prostu z wodą i trzeba tę wodę po prostu omijać. Chciał, nie chciał. Trochę kilofów. Jeden wielki hammer. Vanilla Tools Plus. Jeśli dobrze pamiętam. I przydałoby się troszkę oświetlić, ale problem z pochodniami jest niemały. I tutaj kładę się spać. Wiadomo, i znowu do kopalni. Tak? Tak. Do kopalni. Crafting. Schodków. Pół bloków, pół płytek, znaczy się. Nie, pół bloków, no. No i kopiemy się w dół. Oczywiście achievementy, rozwijanie postaci jest możliwe typu kopanie. I po prostu looting, w sensie zabijanie mobów, nie? Wrogich, za to się zdobywa też punkty umiejętności, tak samo za kopanie. O, kolejny węgiel, super. I tak na koniec powiem, że tutaj zacząłem powoli, powoli ogarniać miejsce, gdzie mogę po prostu postawić dom, a jednocześnie zacząłem tworzyć ścieżkę, tak, jeszcze <laughs> pojedynczą łopatą, gdzie wiem, jestem świadomy, że mam po prostu Tą potrójną łopatę, nie? W sensie 3x3 z modyfikacji właśnie ów tej, co jest młot. Właściwie potężny kilof. Czyli Vanilla Plus. Tak. No w każdym razie ja się z wami dzisiaj żegnam. Zostawcie subskrypcję, komentarz, jeżeli wam się ten film spodobał. Jeżeli macie jakieś uwagi, to też w komentarzach. A tymczasem lecę. Do zobaczenia. No i cześć.